Nie ma to jak ciepły, słoneczny dzień na plaży. Ale czy wiecie, że nadmiar słońca może być bardzo szkodliwy dla zdrowia? Zanim zaczniecie zabawę, pamiętajcie o filtrze ochronnym i nakryciu głowy. Przydadzą się też okulary przeciwsłoneczne. Telefon komórkowy w przeciwieństwie do nas nie przepada za wodą, słońcem i piachem. Należy go chronić w wodoszczelnym woreczku na wypadek, gdy trzeba będzie go użyć, na przykład do wezwania pomocy. Pragnienie najlepiej gasić wodą w przeźroczystej butelce, w której nie ukryje się żaden owad. No i schowajcie się czasem w cieniu, żeby nie przegrzać organizmu.